Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator 99. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przepotężny opening nowych Gargantuan Christmas prezentów. A na dzisiejszy odcinek mam ich przygotowane 123 sztuki o łącznej wartości prawie 6 bilionów gemów. Więc mam nadzieję, że uda nam się trafić tego Gargantuan Peta albo przynajmniej Titanica. Więc ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. Ale zanim jeszcze wystartujemy, bardzo chciałbym podziękować osobom, które dołożyły mi się tutaj giftami. Listę tych osób macie teraz na ekranie, także chłopaki, mega was pozdrawiam i dziękuję za pomoc, jesteście giga kozakami. I od razu mówię widzowie, ja dużo odcinków teraz nagrywam na święta, więc prawdopodobnie nie zdziwcie się, jeżeli rap teraz moich giftów wynosi 47 milionów, a jak odcinek wyjdzie na przykład będzie 30 milionów. Bo ja te gifty tak naprawdę kupowałem parę godzin temu i ich rap wynosił też 55 milionów, więc ten rap szybko upada, a ja nagrywam ten odcinek, już wam mówię dokładnie kiedy, w poniedziałek o 20:30. Czyli ten sam dzień, gdzie dropnąłem Titanica. Dobra, wchodzimy znowu na świąteczny event, witam, witam, witam. Zbindujmy sobie na pewno te gifciki, jajuszka możemy odbindować, już jest Titanic, jest elegancko. Teraz czas na Gargantuan Peta. Jak trafię w ten sam dzień Titanica, to będę naprawdę w totalnym szoku, ale dobra, zacznijmy sobie od jednego skromnego gifta. Albo nawet dwóch, dobra, dwa naraz. W ogóle zapomniałem wam pokazać, co kryje się w tym gifcie, ale to za chwilkę. Otwórzmy na początku pierw te dwa i zobaczmy, co tu będziemy mieli w środku. Uwaga, co tutaj mamy? No, itemy, które są tak naprawdę niepotrzebne. Czy będzie jakiś Rainbow Shiny Huge, coś w tym stylu, to też byłoby na plus, powiem wam. Ponieważ no ja już otworzyłem 30 jakichś giftów i póki co dropnął mi jeden, jedyny huge. No dobra, no nie tracę wiary, dopiero 30 giftów otworzyłem sobie, teraz mamy 123, no i niestety z pierwszych dwóch nic nie mamy. I tak jak mówiłem, szansa w tym gifcie jest na pewno na Gargantuan Peta, Titanica, tutaj jak widzicie przepięknego Grinch Cata, tu Huge Jolly Dino, chyba coś w tym stylu, no i dalej klasyczne itemy typu Chest Spell. I teraz otworzymy widzowie sobie na freekamie, bo znalazłem nową taktykę, otwieranie na freekamie, więc otwórzmy sobie 8 gifcików naraz, 8 giftów. Czy wy to widzicie, jak to wygląda kozacko? 8 gifcików naraz, dobra. Zobaczmy, 8 giftów, musi coś tutaj być, proszę, panie Prestoniku, na święta coś eleganckiego. Przy okazji ktoś na czacie trafił Gargantuan Peta, no to zaraz ja też tutaj trafię, patrzcie to. Zaraz tu się taka animacja piękna zrobi, że lecę w górę i normalnie trafiam go. Uwaga, Golden Huge pierwszy, dobra. Już myślałem przez sekundę, że to jest Titanic, ale okej, mamy Golden Huge'a, jest git, jest git, jest stabilnie. Czy coś jeszcze tu będziemy mieli ciekawego? Książki, naprawdę dużo książek i kolejny huge do kolekcji. Witam, witam. Dwa huge'iki z 8. W ogóle czemu Golden kosztuje bilion? Ktoś to ewidentnie popsuł rap tego huge'a. Ponieważ ten huge, jakbyście pytali, w wersji normal kosztuje 40 milionów, w wersji Golden chyba z 60, coś w tym stylu. I robimy kolejne podejście na freekamie, bo widziałem, że gościu tak trafił Titanica. Mówię, ja muszę tak trafić Gargantuan Peta, let's go. Kolejne gifciki tym razem, zobaczmy, co w nich trafimy. Kolejne 8 gifcików, przyjrzyjmy się dokładnie. Droverku tu stoi, liczy, że trafi Titanica.
W sumie to Gargantuan Peta trafi to i to. No ja tak wierzę, że tak będzie, zobaczmy. Póki co mamy książeczki, naprawdę, po co są te książeczki w tych giftach? Już wolałbym gemy, naprawdę, wolałbym 100 albo 1000 gemów niż te książki, bo one im się nie przydadzą. I uwaga, czy coś tu będzie, chociaż jakiś huge'ik wyrośnie? Oj, dobra, ta ósemka na maksa nie oddała. Tu nawet huge'a nie mieliśmy, no tu jest kiepsko. Pora na zmianę miejscówki. I pójdźmy sobie w to miejsce i mam plan otworzyć dużo pojedynczych, uwaga. Jeden pojedynczy, drugi pojedynczy, takich 5 pojedynczych ogólnie mam w planie. 3 pojedyncze otworzone, 4 i 5. Dobra, 5 pojedynczych gifcików. Co one będą w sobie tutaj kryły? Szczerze, no chciałbym tylko Titanica, no Gargantuana, no to szczerze, no chciałbym Giga, ale wiem, że się nie uda. A Titanica jest duża szansa na to, jest naprawdę spora szansa. Plus no strasznie mi się ten Titanic podoba, Grinch Cat. I uwaga, zobaczmy, na razie z tych trzech nic nie wyrosło, ostatnie dwa i tu nawet chyba huge'a nie ma, no. Jest tragedia, jest tragedia, 5 giftów bez niczego. Dobra, wiecie co, musimy iść tutaj. Idziemy tutaj, staniemy przy tym świętym Mikołaju i obok niego otworzymy 4 i 1, 4 i 1, dobra, 5 giftów naraz, 5 giftów naraz. Panie święty Mikołaju, gargantuiczny święty Mikołaju, czy chcesz, żeby mi taki sam wypadł jak ty jesteś? No stary, brata byś miał, więc mam nadzieję, że taki wyleci. Zaraz tutaj normalnie w górę polecę i będę miał tego Gargantauna. Naprawdę strasznie bym chciał, no kurczaczki. Prezent taki na święta, no ja wiem, że Preston już dużo prezentów dałeś mi na święta, nie będę mówił, że nie, bo już mam dwa Titaniki z tego update'u. No ale wiesz, fajnie jakby jeszcze jeden wyleciał, chociaż Titanic, dobra. Otwieramy kolejne 4 i 4, tym razem otworzymy 8, ale takich jakby podwójnych, wiecie, że 4 i 4 zamiast pojedyncze 8. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, co tu będziemy mieli. Drowerku, ty nie gadaj tyle, tylko trafiaj w końcu coś, bo chłopie trafiłeś dwa huge obecnie, a wydałeś pewnie z bilion gemów już na luzie. Bo 123 gifty, przypominam, prawie 6 bilionów gemów, czajcie, to 6 bilionów. Naprawdę te gifty są ultra drogie, więc zobaczmy, co tutaj dostaniemy. Ta po prawo czwórka nie oddała, czy po lewo czwóreczka odda, uwaga, książeczki i chyba nic, dobra, naprawdę te gifty nie są za dobre, ja się dziwię, że ich cena cały czas spada. Z racji tego, że 1,5 biliona gemów wydaliśmy, a trafiliśmy huge o łącznej wartości 100 milionów. Szczerze, cena takich giftów powinna być maksymalnie 30 milionów gemów, nawet może mniej. No ale dobra, ja się nie poddaję, lecimy dalej. W ogóle gemy też lecą, teraz dopiero się skapłem. Patrzcie, chyba 100 milionów mi przybyło, let's go, dobra. Faktycznie lecą gemy, bez kitu, 300 tysięcy, 600 tysięcy. Dobra, teraz dopiero to zauważyłem. Fajnie, fajnie, że wpadają nam na konto gemy. No te książeczki akurat nie, no właśnie mogli te książki też podmienić na gemy. Wolałbym więcej gemów, mniej roli i w sumie no i tyle. Zobaczmy, co tutaj dostaniemy ciekawego. Kolejna ósemeczka, no chociaż niech huge wypadnie, dobra?
Panie Prestoniku, chociaż huge'ik, dobra, ja nie będę tutaj za dużo chciał, huge'ika mi daj. Okej, nic nie dostaliśmy znowu. Wiecie co? Ja już dzisiaj na tej mapie trafiłem dużo. Musimy się chyba udać na Trading Plaza. Ponieważ zostało nam 79 giftów, to zróbmy coś takiego, że jeszcze tutaj otworzymy sobie 4, 4 i 1. 4, 4, 1. A 70 pozostałych giftów zostawimy na Trading Plaza. Zobaczmy. 9 gifcików naraz otworzone praktycznie, które będą najbardziej szczęśliwe. Lewe, prawe czy środkowe. No póki co, jak widzicie, nic nie leci. No zaraz tu się odpali, spokojnie. Zaraz tu się odpali animacja, zaraz drowerku będzie krzyczał. Jest huge, okej, jest huge'ik, bardzo fajnie. Czy coś jeszcze będzie? Dobra, jest huge'ik jeden, może drugi jeszcze. Może jeszcze drugi będzie na konkurs. Co ty na to, Prestoniku? Jak nic innego, to chociaż huge mi tutaj daj. No dobra, no niestety nic więcej nie było z 9 giftów, jeden huge'ik. Idziemy na Trading Plaza tym razem. I na Trading Plazie lecimy grubo. 8, 4 i 1. 8, 4, 1. Od razu na grubo, nie ma co tu się bawić. 8, 4, 1. Na Trading Plazie często mam fart. Bardzo dużo trafiłem tutaj Titaników. Wierzę, że dzisiaj Trading Plaza znowu przyniesie mi szczęście. Zobaczmy. 8, 4, 1 taktyka, czy odda, czy nie. Drowerku, ty i te twoje taktyki, no w końcu musi ci jakaś wypalić. Dobra, zobaczmy. Z tego jednego chyba nic nie trafiliśmy, a nie, jednak sorry, roluję dalej. Uwaga, czy coś będzie, czy coś będzie. Jeszcze tu są te role, jest długo trwają strasznie te role. Ja już chyba bym wolał od razu wiedzieć, co dropi, bo tak to takie, wiecie, oczekiwanie na drop bardzo tutaj stresuje moim zdaniem, bardzo stresuje, bo nie wiesz, co dropniesz. Dobra, teraz otworzymy sobie 4, 1 i 4. Dobra, nie ma co pojedynczo otwierać, bo to jest bez sensu. 4, 1, 4 taktyka, myślę, że będzie idealna na to otworzenie. Zobaczmy, czy ta taktyka jest idealna, czy wzniesie mnie w górę, czy niestety nie. No powiem tak, te gifty nie są tak dobre jak Exclusive jajka. Exclusive jajka moim zdaniem były troszkę lepsze. Żeby tu jeszcze w tych giftach były naprawdę jakieś, nie wiem, ekskluzywy, cokolwiek, ale to są książki. No dobra, są te gemy jako rekompensata i jest huge by the way, jest huge, bardzo fajnie. No i tak jak mówię, są gemy jako rekompensata, dosyć dużo tych gemów, ale no te książki, nie wiem, ja bym w ogóle je usunął. No ale dobra, no mamy kolejnego huge'a, jest git. Ile już wydaliśmy? Ile nam zostało? 50 ostatnich giftów. Otworzyliśmy już do tej pory ponad 70, o ile się nie mylę, coś w tym stylu. I wartość giftów to 2 biliony dalej. Dobra, lecimy na grubo. 8, 8, 4, 4 i dwie jedynki szybko, dwie jedynki. Dobra, żebym nie widział dropu. Dobra, lecimy na grubo. Teraz otworzyliśmy naprawdę na grubo. Cała Trading Plaza nasza. Naszymi giftami tutaj zaspamiona. Zobaczymy, czy Trading Plaza oddaje, czy nie. Uwaga, tu jest otworzone naraz ponad 20 giftów i jest Golden Huge pierwszy. Witam, witam, panie przyjacielu. Żebyś ty miał taki rap, jak tutaj pokazuję, to byłoby cudownie, ale zobaczmy, czy coś jeszcze będzie. Jeden Gold Huge był. Czy będzie jakiś drugi do kolekcji? Może Rainbow, Rainbow Shiny, coś w tym stylu, uwaga.
Jest, dobra, dwa doszły jeszcze tutaj z tyłu, widzicie? Są jeszcze dwa z tyłu, elegancko, elegancko. I jeszcze golden. Czy to jest golden shiny? Nie, to jest chyba golden zwykły. Dobra, zwykły golden. Już myślałem, że golden shiny nam jeszcze poleciał. No dobra, powiem tak, no te huge jako tako lecą. Serio te huge lecą. Ubierzmy je sobie szybko, może przyniosą nam szczęście na tej trading plazie. Jeden był mój wcześniej trafiony, także jego nie ubieram. I tak się prezentuje obecnie nasza armia. Do tej armii brakuje tylko Titanica i Gargantuan Peta, także otwieramy teraz czwóreczkę elegancką. Dokładamy z drugiej strony drugą czwóreczkę, czyli 8 gifcików. Która strona myślicie, że będzie szczęśliwsza? Moim zdaniem lewa. Lewa będzie bardziej szczęśliwsza od prawej. Zobaczmy, czy tak będzie. Uwaga, uwaga, tutaj widzowie już widzę oglądają nasz opening. Pozdrawiam was serdecznie. Wy jak tutaj kibicujecie? Oni chyba na prawo są ustawieni, czyli na prawą stronę kibicują ewidentnie. Ja dalej jestem cały czas za lewą stroną. Zobaczmy, która będzie szczęśliwa. No prawa chyba, dobra, dała huge'a, okej. I chyba widzowie dobrze wiedzieli, tak, prawa wygrała, dała jednego huge'a. Więc faktycznie widzowie mieli rację, oni się znają tutaj. No i co, zostało tak naprawdę końcówkę openingu, ostatnie 14 giftów. Co ja chcę zrobić? Wiecie co? Idziemy tutaj, w te miejsce sobie otworzymy ostatnie gifty. Czyli zróbmy tak, 1, 1, albo dobra, wiecie co, otwórzmy na razie 1, a na koniec ósemkę. Ile zostało mi? 10, to jeszcze dwa razy otworzymy sobie po jeden, tak, tak zrobimy. Dobra, otworzyłem dużo pojedynczych i na sam koniec otworzymy sobie po prostu 8 naraz. Ostatnia szansa wtedy będzie, zobaczmy. Proszę, Titanic Prestoniku, ten Grinch naprawdę jest cudowny. Tak na samo zakończenie, bardzo byłbym tutaj zadowolony, ale jest też huge, jest okej, jest okej. Nie będę narzekał, huge przydadzą się na konkurs, ale jednak coś tu jeszcze pokaż, jednak coś jeszcze. Okej, drugi huge, ty, no ta taktyka działa, mówię coś jeszcze, coś jeszcze, jeszcze cały czas coś dostajemy. No dobra, powiem wam, jest git, jest git, aż mi się huge w ekwipunku nie mieszczą. Mamy 11 huge petów. Zanim skończymy nasz opening, bo ostatnie kliknięcie nas od tego dzieli, zobaczmy, ile taki Titanic Grinch Cat jest warty. 25 bilionów, ale tak realnie on może być zdecydowanie więcej warty. 25 bilionów, Golden 16, okej, czyli może być jednak tańszy, jeżeli Golden 16 B ma. I Rainbow nie ma ceny niestety, 5 existów tylko, a poleciał jakiś Rainbow Shiny albo Golden Shiny? No nie, w wersji Shiny żaden nie poleciał, ale kurczaczki, że ludzie trafiają tego Titanica, szacuneczek, zazdroszczę. U nas została ostatnia szansa, także odliczamy 3, 2, 1. Ostatnia szansa, żeby coś dobrego trafić. Uwaga, czy ta ostatnia szansa nam się zwróci, czy nie? Stajmy tutaj z boku, oglądajmy tutaj z widzami wspólnie i zobaczmy. Uwaga, to są ostatnie role, ostatnie role już dzisiaj. Dużo poteczek, książeczek, przy okazji widz po środku sobie stoi elegancko. No zobaczmy. Książki, książki, książki. Spoko, księgarni już mam tyle, że i tak nie zmieszczę tych książek. I jest huge'ek, prosto przed moim nosem się zrespił. Ale czy coś jeszcze? Proszę, proszę. No Titanic w ostatnim gifcie? No niestety nie ma. Czyli to jest już koniec oficjalnie. Co dropnęliśmy? Dropnęliśmy Huge Jolly Dino w ilości sztuk 12. O łącznej wartości w sumie wam nie powiem, ponieważ no aktualnie mają bagrab, ale coś w granicy 500 milionów?
Gdzie wydaliśmy 6 bilionów. No uznajmy nawet, że te Jolly łącznie są warte 600 milionów. Czyli 1/10 openingu nam się zwróciła dzisiaj. Nie no, ale śmiesznie to wygląda, jak mają zbagowany rap. 4,55 biliona. Siemano, siemano, tu Drover z przyszłości. A dlaczego z przyszłości, widzowie? Wczoraj miałem live'a, wczoraj znaczy w Wigilię, na którym otworzyłem sobie parę gifcików. Parę znaczy ponad 100. No i co się wydarzyło? Ja wam po prostu pokażę klipa, tylko nie wiem, czy będzie z dźwiękiem z racji praw autorskich, więc jeżeli dam radę, puszczę z dźwiękiem. Jeżeli nie, no to bez dźwięku, macie go teraz na ekranie. Właśnie! Ciekawa informacja! Niestety, Foka zachorowała i niestety Roxek ma friend, a ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam. Ja będę płakał po świętach, ja będę płakał jedyne co. Ja jeszcze trafię, Rainbow Shiny trafię, Rainbow Shiny trafię. Zobacz, PW już za chwilę, ale co miałem powiedzieć propos Foki? Foka na wakacjach, to nie jest mój. Ma! Co? I tak dokładnie otworzyliśmy gifciki i trafiliśmy Rainbow Titanic Grinch Cata. 23 egzisty, wczoraj ich było 11, no troszkę przybyło, nie powiem, że nie. Więc tak naprawdę no w dzisiejszym odcinku, który oglądaliście, nie trafiłem faktycznie tego Titanica, ale jednak na wczorajszym live'ie trafiłem. Więc po prostu wstawię to do odcinka, no bo jednego trafiłem, dużo osób pyta, skąd go mam. Także na wigilijnym live'ie Preston sprawił mi prezent pod choinkę. A teraz wracamy do konkursu na odcinku. Póki co tak naprawdę to tyle, widzowie, dzisiaj. Bardzo dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Zróbmy sobie klasycznie jakiś konkurs na koniec. Mianowicie wiecie co? Rozdajmy wszystkie tutaj te Huge Jolly Dino. Jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, łapa w górę, wbijmy tutaj 1234 łapki, widzowie, no święta są, weźcie mi sprawdźcie prezent na święta. To jest bardzo ważne, pamiętajcie, żeby dać wasz nick w komentarzu i ten nick musi być dobry, bo nieraz jest tak, że ktoś wygrywa, ale podaje mi zły nick, także pamiętajcie, wasz dobry nick w komentarzu. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie macie teraz ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały do was mailboxem. A póki co to już serio na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj zmykam i do następnego, mój kolego. Siemanu!